Polska polityka wstrząśnięta kolejnymi decyzjami prezydenta Karola Nawrockiego. Weto w sprawie pomocy dla uchodźców, weto w sprawie wiatraków. W tle nowy sojusz Polski z Kanadą i rosnący kryzys w Niemczech. Co naprawdę oznaczają te wydarzenia? Jak wpłyną na naszą przyszłość? I dlaczego dziś mówi o nich cała Polska? Zaczynamy.
Prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę przedłużającą wsparcie dla uchodźców z Ukrainy, w tym finansowanie internetu satelitarnego Starlink. Rządowy projekt miał zapewnić dalszą wypłatę świadczeń dla ukraińskich rodzin w Polsce oraz opłacanie łączy Starlink używanych przez Ukrainę na froncie. Weto oznacza, że od pierwszego października może zabraknąć podstaw prawnych do opłacania Starlink przez Polskę. Wicepremier Krzysztof Gawkowski alarmuje, że to decyzja uderzająca w ukraińską łączność. To koniec internetu Starlink dla walczącej Ukrainy, napisał polityk, dodając, że taki ruch to prezent dla Putina, bo odcina ukraińskie wojsko od komunikacji.
Jednak kancelaria prezydenta odpiera te zarzuty. Minister Zbigniew Bogucki zapewnia, że weto nie wyłączy Ukrainie Starlinka, pod warunkiem, że parlament szybko przyjmie nową ustawę zaproponowaną przez prezydenta. Polska nadal będzie płacić za Starlink, jeśli Sejm rozpatrzy inicjatywę prezydenta we wrześniu, przekazał minister, zarzucając rządowi sianie dezinformacji. Prezydent Nawrocki zapowiedział własny projekt ustawy, który przywróci finansowanie internetu dla Ukrainy, ale na uczciwszych warunkach dla Polaków. Jak podkreślił, Polacy we własnym kraju powinni być przynajmniej na równi z naszymi gośćmi z Ukrainy.
Nawrocki, polityk o narodowo-konserwatywnych poglądach, od początku kadencji głosi hasło Polacy przede wszystkim. Uważa, że ukraińscy uchodźcy powinni otrzymywać pełne świadczenia tylko jeśli pracują i integrują się w Polsce. Zasiłki rodzinne czy bezpłatna opieka zdrowotna powinny przysługiwać tym, którzy podjęli tutaj pracę, argumentował prezydent. Jego weto należy więc czytać jako próbę zaostrzenia kryteriów pomocy, tak, by odciążyć polski budżet i rozwiać obawy części społeczeństwa zmęczonej kosztami wsparcia około półtora miliona Ukraińców mieszkających w Polsce.
Rząd premiera Donalda Tuska krytycznie ocenia decyzję głowy państwa, wskazując na ryzyko pogorszenia relacji z Kijowem i przekaz kremlowskiej propagandzie. Mimo tarć politycznych, zarówno obóz rządzący, jak i prezydent deklarują dalsze wspieranie Ukrainy przeciw rosyjskiej agresji. Spór dotyczy zatem metod, jak pomagać i na czyj koszt. Starlinki nie zgasną, jeśli większość parlamentarna szybko dogada się z prezydentem i uchwali nową wersję ustawy.
Na razie jednak w Warszawie trwa polityczna burza o granice pomocy dla naszych wschodnich sąsiadów. Karol Nawrocki po raz kolejny skorzystał z prawa weta, tym razem blokując tak zwaną ustawę wiatrakową. Nowelizacja miała liberalizować zasady budowy elektrowni wiatrowych na lądzie, skracając minimalną odległość turbin od domów do pięciuset metrów. Rząd argumentował, że poluzowanie restrykcji przyspieszy transformację energetyczną i obniży ceny prądu dla odbiorców. Prezydent był jednak nieugięty. Podczas oświadczenia dla mediów stwierdził, że pięćset metrów od zabudowań to za mało i takie rozwiązanie nie jest akceptowalne społecznie. Jego zdaniem ustawa forsowana przez parlament to forma szantażu. Łączenie niepopularnych wiatraków z popularnym zamrożeniem cen energii miało wymusić zgodę głowy państwa. Zawsze będę stał po stronie społeczeństwa. Nie zgodzę się na szantaż wiążący wiatraki z cenami prądu, oświadczył Nawrocki, wetując projekt. Prezydent podkreślił, że docenia dobre zapisy ustawy, zwłaszcza te dotyczące tarczy cenowej dla energii, i dlatego podpisał osobny projekt utrzymujący niższe ceny prądu dla gospodarstw domowych. Ta prezydencka inicjatywa trafi do Sejmu niezwłocznie, aby ulga dla obywateli weszła w życie zgodnie z planem. Cenowa tarcza antykryzysowa zostanie więc najpewniej zachowana, o ile parlament szybko przyjmie rozwiązanie w prezydenckiej wersji. Natomiast poluzowania reguł lokalizacji wiatraków nie będzie, przynajmniej na razie. To oznacza utrzymanie dotychczasowych, bardzo restrykcyjnych ograniczeń inwestycji wiatrowych. Decyzja Nawrockiego wywołała kontrowersje. Organizacje biznesowe i eksperci do spraw energii oceniają weto negatywnie. Wskazują, że hamuje ono rozwój taniej, czystej energii z wiatru w Polsce. Minister energii Miłosz Motyka komentuje wręcz, że prezydent stanął po stronie importu paliw kopalnych i zaszkodził bezpieczeństwu energetycznemu kraju. Z kolei opozycja wytyka głowie państwa mijanie się z opinią publiczną. Posłanka Magdalena Biejat przypomina sondaże, z których wynika, że pięćdziesiąt sześć procent Polaków popiera ustawę wiatrakową i chciało jej podpisu. Rzeczywiście, badania IBRiS dla Rzeczpospolitej potwierdzają poparcie większości społeczeństwa dla nowych wiatraków oraz dalszego zamrożenia cen prądu. Jednocześnie jednak około jedna trzecia mieszkańców wsi przyznaje, że nie życzyłaby sobie turbiny w sąsiedztwie. Prezydent argumentuje więc, że wsłuchał się w głos lokalnych społeczności obawiających się wysokich turbin w pobliżu domów. Weto oznacza, że w przewidywalnej przyszłości na lądzie nie powstaną nowe farmy wiatrowe tak łatwo. Polska oddala się tym samym od celu zwiększenia udziału odnawialnych źródeł energii. Zwolennicy wiatraków liczą jednak, że pewne ułatwienia dla inwestycji uda się jeszcze wprowadzić, ale już w oddzielnych aktach prawnych wypracowanych w porozumieniu prezydenta z rządem.
Niezmienne pozostaje pytanie o koszt tej decyzji, czy zahamowanie wiatraków nie odbije się na cenach energii w kolejnych latach i tempie unowocześniania naszej energetyki? Na razie prezydent Nawrocki wysyła sygnał, że priorytetem jest konsensus społeczny, nawet kosztem wolniejszej transformacji. W Warszawie złożono ważną deklarację: Polska i Kanada zacieśniają partnerstwo strategiczne. Premier Kanady Mark Carney odwiedził Polskę, spotykając się z premierem Donaldem Tuskiem oraz prezydentem Karolem Nawrockim. Po rozmowach ogłoszono odnowienie długoterminowej współpracy obu krajów, obejmującej kluczowe obszary: handel, obronność i bezpieczeństwo energetyczne. Szczególny nacisk położono na kooperację w sektorze czystej energii, w tym energii jądrowej, surowców krytycznych, lotnictwa, cyberbezpieczeństwa oraz nowoczesnych technologii. Jednym z namacalnych efektów jest decyzja, że Kanada będzie państwem wiodącym na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli M S P O w Kielcach. To prestiżowa rola. Na targach zbrojeniowych Kanada zaprezentuje najnowsze innowacje obronne, promując swój przemysł i szukając kooperantów w Europie. Wspólne oświadczenie rządów podkreśla także plan intensywniejszej współpracy przemysłów obronnych obu krajów, łącznie z możliwymi wspólnymi zamówieniami sprzętu i projektami badawczymi. Obie strony chcą wzmocnić łańcuchy dostaw i transfer technologii, tak by polskie i kanadyjskie firmy razem rozwijały na przykład nowoczesne radary, systemy łączności czy drony. Polska i Kanada zacieśniają więzi również na polu wojskowym i bezpieczeństwa. Oba kraje potwierdziły wspólne zobowiązania w ramach NATO, szczególnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo wschodniej flanki sojuszu. Premier Carney i premier Tusk jednomyślnie wsparli dalszą pomoc dla Ukrainy w obliczu rosyjskiej agresji. Warto przypomnieć, że Kanadyjczycy od lat są obecni w regionie, dowodzą natowską grupą batalionową na Łotwie, a także uczestniczą w misji Operation Unifier, szkoląc ukraińskich żołnierzy. Sam Mark Carney podczas wizyty odwiedził kanadyjskich instruktorów stacjonujących w Polsce i podziękował im za ich wkład w trening armii ukraińskiej. Nasze kraje od ponad stu lat ramię w ramię walczą o bezpieczeństwo, przypomniał kanadyjski minister obrony David J. McGuinty, nawiązując do wspólnej historii od czasów Błękitnej Armii i drugiej wojny światowej. Dziś tę historyczną więź przekuwamy we współpracę na rzecz przyszłości Europy i całego Sojuszu.
Nowe porozumienia zakładają także rozwój współpracy gospodarczej. Obroty handlowe między Polską a Kanadą od czasu tymczasowego wdrożenia umowy CETA w dwa tysiące siedemnastym wzrosły ponad dwukrotnie, wspierając wzrost i miejsca pracy. Teraz oba rządy chcą w pełni wykorzystać potencjał CETA, ułatwiać inwestycje, wspólne projekty badawcze i wymianę innowacji. Planowane są między innymi polsko-kanadyjskie fora energetyczne dotyczące współpracy w energetyce jądrowej. Kanada ma pomóc przy budowie kolejnej elektrowni atomowej w Polsce oraz przy wdrażaniu małych reaktorów modułowych S M R. W listopadzie ma odbyć się misja gospodarcza polskich firm jądrowych do Kanady. W obszarze surowców plan zakłada partnerstwo w minerałach krytycznych, tak by Polska mogła korzystać z kanadyjskich doświadczeń i zasobów, między innymi litu, kobaltu czy niklu, niezbędnych do baterii i zielonych technologii. Premier Mark Carney podkreślił, że zacieśnienie więzi z Polską leży we wspólnym interesie. Silniejsze partnerstwo pobudzi inwestycje, zwiększy popyt na kanadyjski eksport i wzmocni naszą obecność obronną w Europie, stwierdził szef rządu w Ottawie. Dla Polski współpraca z Kanadą to nie tylko biznes, ale i społeczny pomost. W Kanadzie żyje blisko milion osób polskiego pochodzenia, wzbogacając kulturę i relacje obu krajów. Regularne konsultacje rządowe, ustalono, że co roku odbywać się będą dwustronne dialogi strategiczne, mają nadawać tempa tym inicjatywom. Wygląda na to, że relacje Warszawa-Ottawa wchodzą na nowy, ambitny poziom, przekuwając dotychczasową przyjaźń w konkretne projekty na rzecz wspólnego bezpieczeństwa i dobrobytu.
Gospodarka naszego zachodniego sąsiada znalazła się na zakręcie. Niemcy, przez lata lokomotywa Europy, dziś zmagają się z najpoważniejszym kryzysem od dekad. Według najnowszych danych Niemcy odnotowały dwukrotną recesję w dwa tysiące dwudziestym trzecim i ponownie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku P K B minimalnie się skurczył o około zero przecinek dwa procent. Przemysł niemiecki, fundament tamtejszej gospodarki, ugina się pod presją czynników takich jak rosnąca konkurencja Chin, wysokie koszty energii oraz spadek zamówień na świecie. Sektor przemysłowy odnotował w ubiegłym roku aż trzy procent spadku produkcji, najgorzej w motoryzacji. Branże energochłonne, jak chemiczna czy metalurgia, wciąż produkują dużo mniej niż przed kryzysem. Niemiecki bank centralny szacuje, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wzrost gospodarczy może wynieść zaledwie zero przecinek dwa procent, czyli praktycznie stagnację.
Przyczyny problemów Niemiec są złożone. Pandemia COVID dziewiętnaście i wojna w Ukrainie niemal zatrzymały inwestycje firm, osłabiając potencjał gospodarczy kraju na lata. Kryzys energetyczny po odcięciu rosyjskiego gazu okazał się szczególnie bolesny. Niemcy, polegając przez lata na tanim gazie z Rosji, musieli w pośpiechu budować terminale L N G i kupować surowiec na światowych rynkach akurat wtedy, gdy ceny biły rekordy. Uwidoczniły się też skutki politycznych decyzji sprzed lat. Rezygnacja z energii jądrowej i wolniejsze tempo rozwoju odnawialnych źródeł energii. Analitycy wskazują, że wyłączenie elektrowni atomowych kosztowało Niemcy setki miliardów euro utraconych korzyści. Norweski badacz Jan Emblemsvåg wyliczył, że gdyby nasi sąsiedzi zamiast zamykać atom postawili mocniej na energetykę jądrową, mogli zaoszczędzić nawet sześćset miliardów euro, zapewniając sobie więcej prądu bez C O dwa. Decyzję o odejściu od atomu nazywa się dziś największym błędem niemieckiej polityki energetycznej dwudziestego pierwszego wieku. Nie da się ukryć. Nasi zachodni sąsiedzi stracili impet. Instytut Gospodarki Niemieckiej szacuje, że obecny kryzys kosztował Niemcy już około siedemset trzydzieści pięć miliardów euro utraconego P K B w porównaniu ze ścieżką sprzed pandemii. To rekordowy ubytek odpowiadający około cztery przecinek trzy procent niemieckiej gospodarki, większy niż straty z początku lat dwutysięcznych czy kryzysu finansowego dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty. Konsumenci za Odrą mocno zacisnęli pasa. Ograniczenie wydatków przełożyło się na czterysta siedemdziesiąt miliardów euro strat dla tamtejszego rynku, czyli średnio pięć tysięcy sześćset euro na mieszkańca. Motoryzacja, duma Niemiec, staje przed wyzwaniem. Chińscy producenci depczą po piętach, a niemieckie firmy przez lata działały w zbyt cieplarnianych warunkach, co osłabiło ich innowacyjność. To efekt wieloletnich zaniedbań, a nie wypadek przy pracy, ocenia analityk O S W doktor Jakub Popławski. Jego zdaniem polityka oszczędności doprowadziła do zaniedbania infrastruktury, a błędy transformacji energetycznej, jak właśnie uzależnienie od rosyjskiego gazu, pogłębiły kryzys. Konsekwencje dla Polski mogą być poważne. Nasza gospodarka jest silnie powiązana z niemiecką. Niemcy to wciąż nasz największy partner handlowy, chłonący blisko trzydzieści procent polskiego eksportu. Kiedy niemiecki przemysł hamuje, polskie firmy dostają mniej zamówień. Już teraz widać spadek zleceń w branży motoryzacyjnej czy maszynowej, które dostarczały komponenty do niemieckich fabryk.
Utrata konkurencyjności Niemiec to zatem zagrożenie dla naszego eksportu i tempa wzrostu. Z drugiej strony, słabsze Niemcy mogą oznaczać ich większe skupienie na problemach wewnętrznych, co osłabi pozycję Berlina w Unii Europejskiej i być może otworzy pole do reform na poziomie europejskim. Niemcy stają się obciążeniem dla koniunktury w Europie, ostrzega ekspert O S W, dodając, że może to skłonić Unię do poważnych dyskusji o odbiurokratyzowaniu gospodarki i wsparciu innowacji. Polska jak na razie trzyma się mocniej. Nasza gospodarka nadal rośnie, choć wolniej, i korzysta z własnego rynku wewnętrznego. W dłuższym horyzoncie jednak trudno wyobrazić sobie pełną izolację od stagnacji u zachodniego sąsiada. Dlatego zarówno polscy przedsiębiorcy, jak i rząd z niepokojem śledzą dane z Berlina i Frankfurtu. Czy niemiecka lokomotywa jeszcze ruszy z miejsca? Pytają ekonomiści. Póki co rok dwa tysiące dwudziesty piąty ma być dla Niemiec czasem szukania nowej drogi inwestycji w zieloną energię, odbudowy konkurencyjności przemysłu i być może rewizji niektórych założeń polityki gospodarczej. Zdrowie niemieckiej gospodarki pozostaje kluczowe dla całej Europy, a zwłaszcza dla nas, nad Wisłą, patrzących uważnie na każdy sygnał zza Odry.
Jak wy oceniacie decyzję prezydenta? Czy weto to obrona polskich interesów, czy blokada ważnych reform? Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami w Polsce i na świecie, subskrybujcie ten kanał i włączcie powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Wiadomości Dnia.